Witam was na kanale Hodowla Papug. W dzisiejszym odcinku po dłuższej przerwie. Yy, po prostu musiała być. Znaczy musiała, nie chciało mi się nagrywać. Nie było co nagrywać, teraz jest, będą filmy może jakieś wlecą. Dzisiaj dam sobie sałatkę, dawno nie, nie robiłem takiej, nie nagrywałem wam tego, więc, więc nagram. Yy, dzisiaj tak, mandarynkę, kiwi, sprawdziłem, czy lubią. Yy, marchewkę i jabłkę, niestety tyle tylko mam. Pomidora, jakiegoś ogórka nie chcę im dać, bo nie mamy swoich, a nie chcę ze sklepu dawać. Yy, I co, a to wszystko jest nasze, oprócz kiwi, pomarańczy, co nie. Marchew i marchewki, to też jest nasza marchewka. No ale jabłka są, ale to są takie te, więc wiecie no. Pokroję sobie to i nie wiem, włożę? Chyba włożę no. I, i tyle, nie będę wam pokazywał, jak daję, bo tam coś się stało. I to będzie inny odcinek. Kilka moich znajomych już wie, co się, co się stało, że wam nie pokażę. I co, zrobię sałatkę, pokażę, jak ona wygląda. No i tyle w końcu. Ale zacznij, zanim zacznę robić, zostawcie łapkę w górę, suba, bo dobijamy dwieście subów, jak już nie ma. Może już są, nie wiem. I na dwieście subskrypcji będzie właśnie to tam, co się dzieje. Więc zobaczymy, jak będą dwieście subów, nagrywał ten film i wrzucał go. A co teraz robię i zaraz się widzimy. Pierwsze warzywo, marchewka. Jeden plasek na pół przedzieliłem. Yy, tu został taki kawałek. I on pójdzie dla tych tu papug, bo tutaj one nie mają miski takiej. Bo tu są dwie dla tamtych, to i tu jest dla jednej, drugiej, trzeciej, czwartej, piątej klatki w boksach, więc to jest. Teraz sobie dałem chyba jabłko i zaraz się widzimy. Dałem im jabłko, jak możecie zobaczyć, też dwa kawałki. E, tak, dałem im jabłko takie to żółte. No i takie czerwone. Zobaczę, które będą bardziej jadły. No i co, teraz spróbuję albo kiwi, albo altajkę. Najlepiej byłoby, jakby altajka miała te kawałki, to takie po kawałku bym dał. Zobaczymy, obierzę, zaraz się widzimy. Udało się, że było raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Ósmy był dla tych i jeszcze dwa dla mnie. Mm. To ja że dobrze, że zostało, bo mi smaka robiły. Po jednym, bo mnie nie jedzą jakoś zbytnio. Nie przepadają chyba. No zobaczymy. Zjedzą to zjedzą, nie to nie.
I kiwi też bardzo lubię, zobaczymy, jak to pokroję w ogóle. Na osiem, czyli tak, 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 tak. Dobra, zaraz zobaczymy. I też znowu, i tak sałatka się prezentuje. Jeszcze zostało troszkę takie plasterki. I co, zobaczymy, czy będą jadły. Też nie daję dużo, bo po co mam dać, wiecie, dużo, jak nie wiem, czy będą chciały to jeść. Jak będą jadły, będą dostawać więcej, to co będą jadły. Co, w tym odcinku to chyba na tyle. Zostawcie łapkę, suba, komentarz. Napiszcie mi, co jeszcze można dać zielonego, bo tak to kiwi, może, może jeszcze winogrono. I ogólnie co jeszcze można dać z warzyw i owoców. Piszcie w komentarzu, jeszcze może buraka znajdę w następnym razie. No i co? No i do następnego, cześć. Szykujcie się na fajny odcinek, bo będzie, będzie się działo.